Hejo, hej, mam Iwona i zapraszam Was dziś na nowy vlog. Mam nadzieję, że tylko z dzisiaj, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest piątek, ja już oficjalnie zakończyłam wszystkie moje zajęcia i przygotowuję się do sesji. Mam sesji jeden egzamin, który to jest taka ogromna kobyła, że no zobaczymy, czy go zdam w pierwszym terminie, czy nie. Mam nadzieję, że tak, ogólnie. Sorry za jakiś tam hałas z tyłu. Jeżeli go słyszycie, jak go nie słyszycie, to w porządku, ale nie wiem, albo coś jest wiercone, albo coś jest odkurzane, albo coś, nie mam pojęcia, o co w ogóle chodzi. Mieszkam w akademiku w ogóle, więc no czasem takie różne odgłosy tutaj dziwne są i hałasy i nie zawsze tutaj jest cisza i spokój, jak to powinno być, ale to jest akademik, więc na to trzeba się nastawić, jeżeli się mieszka w akademiku. Jeżeli chodzi w ogóle o mnie, to studiuję psychologię na trzecim roku, tak naprawdę kończę powoli szósty semestr na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Jeżeli nie wiecie, gdzie to jest, spoko. Ja też nie wiedziałam, że taki uniwerek tutaj jest, jak tutaj szłam. Dopiero jak złożyłam papiery i znalazłam, że to jest psychologia, to odkryłam UWM i jest tutaj pięknie. <laughs> Tak w skrócie. No ale dobra, bo się strasznie rozgadałam, a ja lecę do biblioteki się uczyć. Więc zapraszam Was tę podróż nauki psychopatologii. Może Wam coś powiem ciekawego, śmiesznego, jak na coś natrafię. Nie wiem, myślę tylko, czy brać tę książkę ze sobą, czy nie, bo też właśnie z niej się uczę, ale chyba na razie ją odpuszczę, bo mam też w PDF-ie i po prostu sobie ją będę czytała później w pokoju, bo jest dość ciężka, a tu mam mój cały zestaw dzisiejszego dnia, czyli tablet, laptop, notatki, masę notatek i to jeszcze nie wszystkie. I do tego zakreślacze, kawa, herbata, woda, nie herbata, woda, prawie bym was oszukała, sorry. Lecę.
Właśnie robię sobie chwilę przerwy, wyszłam z biblioteki, bo poczułam całkowity spadek skupienia i zjadłam sobie sałatkę w bibliotece i piłam kawę, ale po prostu po tych 3 godzinach skupienia się, z czego jestem bardzo zadowolona, bo bardzo dobrze mi poszło, w sumie zrobiłam część tego, co chciałam i czuję, że idę dobrym trybem, <laughs> dobrym rytmem, że tak powiem. A teraz lecę na chwilę do biura, znaczy miałam pójść godzinę później do biura, ale stwierdzam, że może chwilę się skupię w biurze, może uda mi się coś powtórzyć. I mam też jedno spotkanie o 16, więc po prostu już tam zmierzam wcześniej, no ale posiedzę, napiję się kawy i może nabiorę znowu energii, bo po południu, po tym spotkaniu ponownie chcę pójść do biblioteki i potem tam tak spędzić 2 godziny, 2,5, by się pouczyć. No a teraz tutaj sobie idę koło naszego stadionu lekkoatletycznego. No, tyle. Jednak nie wracam do biblioteki, <laughs> nie chce mi się już. Stwierdzam, że tu będę mieć bardzo dobre warunki do uczenia się. A jednak w bibliotece trochę było głośno dzisiaj, pod koniec już trochę tam byłam zmęczona tym, a też nie chcę iść do strefy cichej nauki, bo tam po prostu mogę wziąć ograniczoną liczbę rzeczy, a chcę mieć przy sobie i kawę, i wodę, i coś do zjedzenia. A tu w biurze mam teraz już ciszę, spokój, nikogo tu już nie będzie do, nie wiem, do jutra, do niedzieli, do poniedziałku, więc zostaję tutaj. Mam też tutaj komfortowe warunki, więc no, czego chcieć więcej. I zmierzam do sklepu po coś do jedzenia, bo jestem głodna, ale to bardzo głodna i przygotuję taki po prostu sobie zestaw secik do uczenia się. No i tutaj już sobie zostanę. Tak stwierdziłam. Tak będzie w porządku, tak będzie dobrze.
Mój obiadek. Kiedyś w ogóle sushi nie lubiłam, w ogóle też nie miałam ochoty go za bardzo próbować, bo kiedyś się zraziłam w Krakowie, po prostu jakoś mi nie podeszło. Ale teraz ostatnie dni to po prostu mogłabym jeść sushi na okrągło i właśnie kupiłam takie sobie gotowe z Sushi for You, to mamy z Żabki. No i muszę powiedzieć, że ostatnio właśnie kupiłam trochę inną wersję i była przepyszna, no i ta też wygląda, że będzie pyszniutka, więc jem.
Ja i zjadłam i pochillowałam teraz w sumie troszkę za długo, <laughs> ale nieważne. I wracam do nauki, wracam do powtarzania, do uczenia się, żeby zdać po prostu i tyle. Tam coś czerwonego się, czy to tylko po prostu to się tylko tak odbija. <laughs> Dobra, nieważne. Więc ja wracam do nauki.
Włączyłam sobie na chwilę mecz otwarcia, ale <laughs> ogólnie uczę się też i muszę Wam powiedzieć, że ten mecz dobrze się ogląda, jest walka, ogólnie widać dużą przewagę Niemców, ale super się ogląda. Przychodzę do Was z przyszłości, ale stwierdziłam, że powiem Wam o książce, którą udało mi się przeczytać już po sesji. Ja w ogóle rozpoczęłam ją czytać, jak jechałam do Lublina, bo przez ostatnie dni byłam w Lublinie na wyjeździe z samorządu. Ogólnie jesteśmy w kilku branżówkach, które właśnie spotykają się co jakiś czas w różnych miastach w Polsce. Ja akurat teraz byłam na FUT-cie, czyli Forum Uczelni Technicznych, i zjazd mieliśmy w Lublinie. I to właśnie jest taki moment, kiedy my jako samorządowcy z różnych stron Polski, z różnych uczelni, które właśnie są zrzeszone w danym forum, mogą się spotkać, mogą się wymienić doświadczeniem, też wymienić się swoją wiedzą i tym, jak dany samorząd, uniwersytet działa. Razem też tworzymy różne projekty, projekty zmian. Teraz akurat uchwalaliśmy nowy statut Forum Uczelni Technicznych, tam też ordynacja wyborcza. Było trochę o zmianach, które mają być w ustawie o szkolnictwie wyższym, trochę o wyjazdach, które mają być wakacyjne, o szkoleniach, które mają być wakacje. No i po prostu tak to mniej więcej wygląda, że co jakiś czas, co kilka miesięcy się spotykamy i razem obradujemy i też razem się szkolimy. Ja teraz byłam na szkoleniach z współpracy zewnętrznej, czyli po prostu co zrobić, żeby nasz samorząd pozyskiwał różne fundusze, pozyskiwał różne bartery na różne wydarzenia, które organizujemy dla studentów, więc bardzo ciekawe, bardzo fajne. Ale dobra, <laughs> bo się trochę rozgadałam. A jeżeli chodzi o książkę, którą rozpoczęłam i skończyłam przed chwilą czytać, to jest Zawsze chodziło o ciebie, Agata Polte. Jest to książka polskiej autorki. Jest to historia, obyczajówka, romans, szkoła, no i ogólnie te klimaty. Mamy Maeve, dziewczynę, która nie akceptuje swojego wyglądu, nie akceptuje swojego ciała, ma chłopaka, który nie do końca jest wspierający. Jego była dziewczyna Alice dość mocno podkłada różne brudy, nogi czasem też właśnie Maeve w szkole. Maeve też jest ogólnie w kółku teatralnym, ale z racji, że no, nie do końca ma talent do śpiewania, to po prostu najczęściej jest za kulisami i tam pomaga. I w szkole dość często się dzieją różne przykre sprawy właśnie Maeve, głównie z powodu Alice w tym momencie, co nie pomaga jej akceptacją siebie. W tym momencie mamy też jeszcze Shane'a, chłopaka, który od dzieciństwa dokucza Maeve na każdy możliwy sposób. I Shane wraz ze swoją mamą wprowadza się do domu Maeve i właśnie jej mamy, ponieważ Shane'a dom, mieszkanie spaliło się przez zwarcie instalacji elektrycznych prawdopodobnie i zostali po prostu bez niczego, bez dachu nad głową, a hotele są bardzo drogie, a że mamy właśnie głównych bohaterów się przyjaźnią, no to właśnie mama Maeve zaproponowała wspólne mieszkanie. No i od tego momentu cała akcja nabiera toku, nabiera prędkości. W ogóle książka się bardzo przyjemnie, bardzo szybko, bardzo fajnie czyta. Ogólnie na końcu mamy też jeszcze niektóre sytuacje z punktu widzenia Shane'a. Myślę, że jeżeli na przykład w książce byłyby już od razu dwutorowe, to byłoby to o wiele przyjemniejsze do czytania, w ogóle by się wtedy już chłonęło tę książkę. Ale jednak jednotorowe, jak mamy tylko Maeve, to też bardzo fajnie to jest przyjęte. No i cóż, myślę, że jeżeli lubicie obyczajówkę, taką lekką, ale właśnie tutaj też z akceptacją siebie, z tym wszystkim pokonywaniem, no i też tutaj z, cóż, problematycznym chłopakiem, który nie jest wspierający, a Maeve i tak widzi w nim same pozytywne cechy, nie widzi tych negatywnych cech. Myślę, że Wam się spodoba i że po prostu będzie się Wam przyjemnie czytało, bo ja się po tej książce nie spodziewałam zbyt dużo, słyszałam tylko jakieś tam opinie, że jest bardzo fajna. No i cóż, i mi się po prostu spodobała. Myślę, że to jest fajna książka, obyczaj, właśnie taki spokojniejszy moment, albo na moment, jak macie dużo rzeczy i chcecie się trochę odstresować, no to właśnie to będzie ta książka. No i cóż, tyle. Pa! A, mam nadzieję, że Wam się podobał vlog. Jak tak, to dajcie łapkę do góry i zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu.